Dzień dobry, Paweł Kamiński, Poligamia. Jest piątek, czyli ten dzień, kiedy jemy pizzę i gadamy o Diablo trzy. Jemy pizzę, bo przestała działać stołówka dzisiaj, no i nic innego nam nie pozostało, niż jak prawdziwi gracze uzbroić się w kartony pizzy i oddać rozmowie o Diablo trzy, bo to Diablo trzy jest najgorętszym tematem tygodnia i najgorętszym tematem dzisiaj na Polygamii, ponieważ pojawiła się jego recenzja. I tu dramatycznie zawieszę głos i zaproszę was do przeczytania i do dyskusji, ale najpierw do przeczytania. A tymczasem, jeśli nie macie ochoty już czytać o Diablo, to spokojnie olejcie recenzję i możecie na przykład poczytać o Torchlight. Ja wiem, gatunek jest prawie ten sam, platforma jest ta sama, ale jednak to coś nieco innego i możecie się o tym przekonać w weekend, kiedy to twórcy otworzą serwery, bowiem gra jest nadal na etapie zamkniętej bety, a tymczasem w ten weekend będziecie mogli sobie pograć. Jest to tak zwany stress test, więc nie zdziwcie się, jeśli coś będzie zwalniać albo lagować, chociaż zwykle w czasie takich testów wytrzymałościowych twórcy dokładają do pieca na serwerach ile mogą, żeby przetestować to, ile graczy się zmieści, kiedy włożą w to wszystkie swoje siły. Więc testujcie Torchlight do woli. Konrad zamieścił link, gdzie można się zarejestrować do tej bety i wypróbować tę ciekawą i kolorową alternatywę dla Diablo. Jeśli już mowa o beta testach, to warto też wspomnieć o grze Far Cry, która zachwyciła nas kilkoma filmikami, atmosferą szaleństwa i mechaniką poruszania się po terenie. I będziemy to mogli potestować w beta testach, które zaczną się już za czas jakiś. Wybierzemy się na, w Ark- chciałem powiedzieć na arktyczne plaże, no może przez to, że jest gorąco. Wybierzemy się na tropikalne plaże i zobaczymy, jak wygląda trzeci Far Cry w praktyce. Mam nadzieję, że będzie też jakieś demo trybu single, bo jednak bez tego nie da się kompletnie zdecydować o potrzebie kupienia takiej gry, zwłaszcza że Far Cry, z tego co widzieliśmy, ma kłaść duży nacisk na fabułę, więc warto byłoby ten tryb dla jednego gracza także sprawdzić. Poza tym dzisiaj ciekawostka o Nintendo, które chciałoby, żeby jego konsole rozpoznawało kolory. Może na początek będą rozpoznawać swoje kolory, a potem nauczą się tego w szerszym zakresie i na przykład nauczą się rozpoznawać ludzi po ich ubraniach. Nie było jeszcze tego. Nintendo po raz kolejny próbuje przetrzeć jakiś szlak. Jak dobrze wiemy, udało im się to z Wii, kiedy przetarli szlak kontrolerów ruchowych i potem skopiowała to reszta twórców konsol. Zobaczymy. Może i w tym przypadku trafiają na coś, co jest grom potrzebne i co może się stać kolejną ścieżką ich rozwoju w przyszłości. Ja jakoś nie jestem przekonany, no ale próbuj Nintendo, próbuj. I jeszcze jedna rzecz, ponieważ dzień dzisiaj taki senny i trochę się to przełożyło na liczbę informacji, aczkolwiek kopiemy dalej w internecie, żeby sprawdzić, co się dzieje. Na przykład przewinęło się trochę plotek o Dead Island, możecie poczytać o y, informacjach a propos tego, że Techland miałby nie robić drugiej części, ale jednak te plotki zostały zdementowane, więc nawet nie poświęcam im za dużo czasu, bo sami przeczytacie, o co chodzi. Jest tam komentarz też kogoś z Techlandu, żebyście mieli informacje z pierwszej ręki. Natomiast ostatnią informacją, która mnie dzisiaj najbardziej zaciekawiła, jest to, że Sony zarejestrowało sobie znak i domenę Forsaken Souls. Jak dobrze wiemy, gry, w których występuje cząsteczka Souls, są jednymi z moich ulubionych, więc bardzo jestem zainteresowany, po co Sony ta nazwa, no ale tego dowiemy się pewnie za kilka miesięcy, chociaż z drugiej strony zwykle od takiej rejestracji domen do jakichś konkretnych informacji nie mija wiele czasu, bo jak dział P R-u zauważa, że już coś wyciekło i już coś ludzie wiedzą, to lepiej póki nie zapomną dać im kolejną informację, niż pozwolić im o tym zapomnieć i za pół roku próbować na nowo rozbudzić ich zainteresowanie. I to by było tyle, na tyle dzisiaj na Polygamii, a właściwie dzisiaj w dniówce, bo dziś na Polygamii jeszcze na pewno wieczorem się coś pojawi, także mimo że jest piątek, zajrzyjcie jeszcze przed snem do nas, zobaczycie, co jeszcze wydarzyło się w szalonym świecie gier. Ja już się żegnam, znikam, czas w coś pograć. Recenzja Starhawka czeka na skończenie. Trochę więcej multi przydałoby się przetestować, więc spodziewajcie się jej w weekend. Myślę, że uda mi się ją spokojnie napisać. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!